Ty znalazłeś tą wagę?
Mm, tam jest napisane, co ja znalazłem. Tam jest bardzo dużo opisów.
Moje znalezisko.
No to to moje znalezisko. Fajna książka, co? Fajny album.
No właśnie, no właśnie.
Dobra, jakie skarby. Patrz, tu masz ten pierścień wikinga, który trafiłem tam na tych badaniach archeologicznych akurat. Te głowice mieczy, te sztaby. Bardzo ciekawe do mieczy. Głowic, głowice mieczy przepięknie zdobione. O, zobacz, tu masz na przykład cuda na kiju. Legendarny port wikingów. Patrz. Zobacz, jak się nie zmieniły narzędzia od tysiąca lat. Znaczy,
No szczypce kowalskie na przykład, nie?
no. Przy yerbie o skarbach. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Witam Was serdecznie w odcinku specjalnym. Dziś ze mną również jako odcinek specjalny, gość specjalny Arkadiusz Rutyna, znany szerzej jako,
Rutus.
jako Rutus.
Witam Was serdecznie.
Dziś taka rozmowa, luźne rozmowy o wykrywaczach metali. Postanowiliśmy sobie z Arkiem pogadać o detektorach metali i uwiecznić taką roz- rozmowę spontaniczną. Po prostu jak zawsze sobie rozmawiamy, ale ja sobie zdaję sprawę, jak ciężka to będzie rozmowa. Zaraz Wam powiem dlaczego. Ale w, w, tym luźnym, w tej luźnej rozmowie chciałbym poruszyć taki wątek historii firmy Rutus. Musisz mi opowiedzieć i widzom o paru rzeczach.
Przynajmniej parę słów.
Parę słów. Ale ja wiem, jak to ciężko tak mówić o detektorach, o tym, o czym my mówimy w sposób, żeby to szło na zewnątrz. Prosto z mostu. Arek, my często rozmawiamy o detektorach i o tym, co fajnie by było w detektorze, żeby się przyszłościowo pojawiło. Problem polega na tym, że ty to wypowiadasz, możesz wypowiadać jako osoba, która konstruuje i możesz się wyprztykać, możesz przepalić temat. Więc nie, nie o wszystkim można po prostu mówić. O funkcjach detektorów, o pewnych rzeczach, które można zrobić, jaką drogą jeszcze iść. Po prostu się można wypstykać z tematu.
Tak, oczywiście, no w pewnym sensie tak, a poza tym e, lepiej na początku e, zacząć od badań, zbadać temat, zobaczyć, jakie są możliwości rozwiązania problemu lub ulepszenia e, działania detektora i jak się już jest pewnym, jak się jest po testach, no to wtedy można mówić, tak?
No bo ilokrotnie od czasu, kiedy budujesz detektory, spotkałeś się z czymś takim, że ktoś powiedział, a obiecaliście, a powiedziałeś i, i nie ma, tak? Więc lepiej nie mówić,
Lepiej nie mówić.
lepiej zrobić.
Lepiej nie mówić, lepiej zrobić, dokończyć temat i wtedy jak się pojawia, to, to już dopiero o, o, o tym mówić.
Pierwszy detektor metali, który zbudowałeś, to były lata...
Ech.
Pierwszy jakikolwiek, z jakimkolwiek miałeś kontakt.
Ja... <laughs> Ja w latach osiemdziesiątych mieszkałem na Helu, tak? Więc Hel to było Eldorado poszukiwawcze w latach osiemdziesiątych. Więc ja jako po prostu nastoletni chłopak sobie tam zbudowałem pierwszy detektor B F O, taki z, tylko z jedną kręconą gałką, gdzie się tam ton nastawiało.
Skrót B F O?
Beat Frequency Oscillator.
Mógłbyś to w takim luźnym słowie wytłumaczyć, o co chodzi? Bo mamy detektory B F O, V L F, P I, ale żeby wytłumaczyć...
W skrócie jest ten najprostszy detektor działa w ten sposób, że mamy jeden generator wzorcowy pracujący na częstotliwości powiedzmy kilkuset kiloherców i mamy drugi generator, którego cewka jest tą cewką poszukiwawczą. Tak? Jak zbliżamy obiekt metalowy do cewki detektora, to ten generator o zmiennej częstotliwości zmienia troszeczkę częstotliwość i różnica tych dwóch częstotliwości pojawia nam się w słuchawkach jako dźwięk, który tam można sobie słuchać i wiedzieć, że jakikolwiek obiekt metalowy znajduje się w ziemi. Więc to jest, to są takie um, no to ideowo wywodzi się zapewne gdzieś z lat czterdziestych tego typu konstrukcja, tak? No najprostszy detektor.
Dobra, i od tego detektora zacząłeś i zbudowałeś, bo mieszkałeś na Helu i chciałeś tym już szukać pierwszych skarbów.
Tak. Szukać pierwszych skarbów na Helu. Tymi skarbami oczywiście były te pozostałości po, po, po drugiej wojnie światowej, hełmy, bomby, miny, karabiny i, i tego typu e, skarby.
Ale detektor zbudowałeś od podstaw, czy na bazie jakiegoś projektu, jakiegoś gotowego? Budowałeś, ile miałeś wtedy lat? Naście?
Naście. Ja byłem w ósmej klasie szkoły podstawowej.
Naście. To mało naście.
No mało naście. <laughs>
<laughs> Zbudowałeś ten detektor, a z, z pomocą czyjąś, jakiegoś też pasjonata?
Eee, taty, no tata był technikiem elektronikiem, więc tam
I też go takie rzeczy pasjonowały, tak?
tak. I też i tam właśnie pod jego jakimś tam drobnym nadzorem.
Zbudowałeś. Znalazłeś coś tym detektorem?
Oczywiście, że tak. Hełmy, nie? <laughs> Hełmy.
<laughs> No, mieszkać na Helu w tamtych latach czegoś nie znaleźć. Nawet,
Trudno nie znaleźć. Tam to był taki okres czasu, kiedy na Helu trudno było po prostu nie znaleźć. Nie?
nawet detektorem jednopunktowym, czyli jakimś pikulcem, nie?
Prymitywny. Prymitywny.
Też się dało znaleźć.
Tak.
Czyli pierwszy detektor. E, no ale co, to y, dzisiaj tak naprawdę to też muszę trochę tutaj y, dołożyć do tematu. Głównie będziemy się skupiali i omawiali detektory typu V L F. Bo tak naprawdę ten świat, ten, te detektory zdominowały świat detektorystyki.
Dokładnie.
V L F, czyli
Very low frequency.
dokładnie detektory działające tam od kilku kiloherców do kilkudziesięciu w głównej takiej mierze, które opanowały świat, rynek.
No tak, dlatego, że jest to po prostu najbardziej, moim prywatnym zdaniem, jest to najbardziej użytkowy rodzaj detektorów do tego, czym my się zajmujemy, czyli do takiego tak naprawdę no, amatorskiego poszukiwania jakichś tam drobnych obiektów.
Działa detektor V L F na zasadzie, tak w skrócie, jakbyś komuś miał wytłumaczyć, jakby ktoś się zapytał, kto się w ogóle na tym nie zna.
Dookoła cewki nadawczej wytwarzane jest pole elektromagnetyczne, przemienne, tak? No pole elektromagnetyczne, które po prostu w obiektach powoduje powstanie prądów wirowych. Taki obiekt staje się wtórnym źródłem pola elektromagnetycznego. No i w cewce odbiorczej indukuje się jakieś tam napięcie, siła elektromotoryczna i to jest to sygnał, który dalej obrabiamy.
I całą magią w detektorach metali, metali w tej chwili o, dla producenta nie jest to, żeby stworzyć, aby detektor jak najgłębiej sięgał, bo wszyscy pytają, który detektor najgłębiej sięga. To nie jest y, kluczem do sukcesu. Kluczem do sukcesu jest zrobić to, jak przerobić sygnał, który uzyskamy zwrotnie. Co zrobić z tym sygnałem, aby dla użytkownika był najbardziej
Czytelny.
dokładny.
Czytelny, jednoznaczny. No ale to później też się przekłada na głębokość. No praktyka uczy, że czytelność sygnału, ta końcowa, to co słyszy użytkownik, co mu wpada w ucho, jest też kluczowe, bo to podejm- to jak gdyby na tej podstawie użytkownik podejmuje decyzję, czy coś wykopać, czy nie wykopać. I nagle detektor czytelniejszy jest jednocześnie głębszy.
No, no tak, ale ta cała wiedza właśnie polega na tym, żeby z tych sygnałów, jak to się okazuje, sygnałów dziesięciu na przykład na żelazo, tak zrobić, żeby detek- tak zbudować detektor, aby użytkownik wiedział, że wśród tych dziesięciu sygnałów nie jest dziesięć sygnałów na żelazo, tylko jest albo jest na przykład jeden kolor.
Jest jeden kolor.
Dokładnie. No i yy, zafascynował Cię świat detektorów metali, który jest powiązany bezpośrednio ze skarbami, z historią, bo to się również wiąże, również Cię historia interesuje. A jeżeli historia, to głównie jaki okres?
Jednocześnie, no to... Znaczy mnie najbardziej pasjonuje kampania wrześniowa, tak? To jest taki mój ulubiony konik od trzydziestu lat, dwudziestu pięciu.
Głównie ta na, na, w Twoich terenach na północy.
No głównie oczywiście północ Polski, bo tam mieszkam, więc, więc jak gdyby działania Armii Pomorze gdzieś tam w tym tak zwanym korytarzu pomorskim.
No bo to jest jakaś tam podstawa do tego, żeby sobie później napisać wniosek do, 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 do W K Z u o to, żeby móc sobie po prostu z tym detektorem gdzieś tam pobiegać, tak? Więc trzeba wiedzieć, gdzie biegać.
I realizujesz w jednym momencie dwie pasje.
Więc trzeba czytać.
Jedna pasja w ręce, a druga pasja pod ziemią.
Tak, dokładnie.
I teraz tą pasją, którą sam sobie stworzyłeś, chcesz znaleźć właśnie to, co cię najbardziej interesuje. Tajemnicę, jakąś historię zagrzebaną w ziemi.
Dokładnie, zgubionego orła.
No i tak, i bawiłeś się tymi detektorami, budowałeś różne konstrukcje i czy najpierw powstała firma Rutus i powstały pierwsze jakieś takie w miarę profesjonalne detektory metali, nazwijmy to już jakieś seryjne, czy najpierw powstały jakieś seryjne, a dopiero potem firma Rutus? Stop! I teraz, moi drodzy widzowie, niespodzianka! Arek! <laughs> Patera! Tadam! Pa co zdobyłem! Niuniek mi wysłał.
Patera, patera.
Kolega Niuniek, pozdrawiamy Niuńka, mi wysłał kiedyś, będę go musiał uruchomić, będziemy musieli kiedyś się przejść po terenie.
Nie, to było oczywiście tak, że detektor mojego projektu był najpierw produkowany w, w firmie mojego kolegi, w firmie Start System. To było bardzo dawno temu. I właśnie widzę, że saper mi tu zrobił niespodziankę, bo mi pokazał detektor. Nie było jeszcze firmy Rutus, a mój detektor gdzieś tam już u kogoś biegał.
Czyli to jest, to teraz widzę, Start System,
Tak, bo to jest detektor mojego projektu, tak? Yy, kolega później zrobił projekt konstrukcji mechanicznej i zaprojektował płytkę, tak? Bo to proces projektowania jest wieloetapowy, tak? Pierwszy etap projektu to jest mój, czyli ja tam rozrysowałem schemat ideowy, zrobiłem prototyp, jak ma to działać. Kolega ten schemat ideowy zamienił później w profesjonalną płytkę, siadł do komputera, zaprojektował płytkę i konstrukcję mechaniczną i zaczął te detektory produkować. Czyli generalnie no jest to jakieś tam bardzo w pięćdziesięciu procentach moje dziecko, ale produkowane nawet jeszcze wtedy, kiedy firmy Rutus nie było.
Cyklop. Czyli to jest, jest to pierwszy detektor produkowany seryjnie, czy był jakiś jeszcze przed nim?
Nie, to jest pierwszy detektor produkowany seryjnie, w którym w pięćdziesięciu procentach jest moim projektem.
I potem, powst- aha, bo ja to widzę, że to jest kula.
Tak, <laughs> tak. Znaczy to nie jest do końca kula. To nie jest do końca kula. Tu podłokietnik jest od kuli, zatyczki są od kuli i tak dalej, ale ta rurka to już była produkowana normalnie w zakładzie mechanicznym, tak? To nie jest rurka od kuli, tylko te plastikowe elementy są od kuli.
Pełne sondy, kto latał ze smętkami H S dwa, H S jeden, ten jeszcze pamięta szare, wielkie, pełne sondy, nie? Zresztą Armand też wtedy też z takich dwóch połówek robił takie wielkie.
No, tak to się wtedy robiło, nie? <laughs> To było bardzo dawno temu.
Tak jest. Ale okej, dobra, i to był pierwszy detektor, no i to były lata, koniec lat dziewięćdziesiątych.
A firma Rutus powstała koło, na samym początku.
Na początku dwutysięcznych.
I który był pierwszy detektor? Pamiętasz detektor, który pierwszy wypuściłeś?
Rutus First.
First.
I Rutus First.
To był pierwszy.
To był pierwszy, tak.
A drugi był First Plus.
A drugi był First Plus.
I teraz ciekawe. Moi drodzy widzowie, na spontanie to jest nieprzygotowane, a Arkowi też o tym nie mówiłem. Ciekawe, czy da radę wymienić wszystkie swoje detektory po kolei, które wyprodukował, jak one szły. I będziemy sprawdzali. I widzowie też możecie na te sobie spróbować poodpowiadać. Pierwszy First, drugi
Eee, nie umawialiśmy się na to, <laughs> jesteś wredny.
<laughs> First Plus.
Był First, First Plus, była Ultra, była Ultra dwa, był Solaris i potem była Proxima. Potem przez chwilę było, był taki Rutus Draco. Przez chwilę był produkowany, taka uproszczona Proxima.
Bo myślałem, że na tym tu padniesz.
Nie, no pamiętam.
Że zapamiętasz, zapomnisz o Draco.
Rutus Draco to był taki detektor uproszczona Proxima, ale on jakoś tak nie wzbudził zainteresowania. Była Optima Argo V trzy, czyli stare Argo. I potem oczywiście Alter siedemdziesiąt jeden.
Tak, ale jeszcze te detektory jak Proxima, Argo, one miały swoje wersje. Takie już, no.
Tak, takie rozwojowe, tam wersja pierwsza, druga, trzecia, w dużej obudowie, w małej obudowie, one tam się troszeczkę szczegółami się różnimy, różniły.
Tak jest. Szczegółami.
I potem był Alter siedemdziesiąt jeden, czyli ta taka pierwsza ciekawa konstrukcja, bo przestrajana płynnie w szerokim zakresie częstotliwości.
Wtedy też rozpoczęliśmy współpracę wspólnie.
Tak, dokładnie.
Nad, nad Alterem.
Tak, i, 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 i jak gdyby ten twój wkład w Altera w takie szlifowanie tego wszystkiego jest duży.
I po Alterze
I po Alterze, no, oczywiście jakieś tam te wersje rozwojowe Altera, czyli Ultima, Argo N E, no i potem oczywiście Atrex i teraz Versa.
największy progres czułem, takie, znaczy ja to z takiego obserwatora, kiedy jakby działaliśmy razem, na ciebie patrząc, zobaczyłem, jakiego ty potrafisz dostać kopa na zasadzie takiego rozkręcenia się, jak zacząłeś chwytać te wszystkie zasady rządzące się detektorami, kiedy zaczęła się praca nad tymi algorytmami, kiedy zacząłeś siedzieć w temacie multi.
No tak. To jest szeroki i bardzo ciekawy temat. To jest szeroki, bardzo ciekawy temat.
Nie jako remedium na wszystko, ale jako bardzo ciekawy temat, jeżeli chodzi o detekcję i w ogóle spojrzenie na świat detekcji przez pryzmat detektora, nie? Tej funkcji multi. I potrzebnej do tego częstotliwości.
Tak. Tak, jest to po prostu fajna praca. Zaczyna się od naprawdę ciekawej, fajnej pracy badawczej, tak? Bo owszem, gdzieś tam matematyczne zasady są opisane, tak? Niektórzy twierdzą, że wszystko jest opisane. Nie jest to do końca prawda. Bardzo, bardzo dużą część wiedzy trzeba zdobyć poprzez po prostu przeprowadzenie własnych doświadczeń, pomiarów. Yy... I dopiero później na podstawie własnej wiedzy można pewne rzeczy robić, bo tak naprawdę wbrew pozorom dużo rzeczy jest nieopisanych.
No i sam zobaczyłeś na bazie Atrexa, jak zmienia się świat, kiedy możesz to, co w głowie sobie stworzysz, problem, który sobie chcesz rozwiązać, możesz go w każdej chwili zdalnie zmodyfikować. Bo Atrex już jako platforma służył do tego, no jakby to między nami, gdzie pracowaliśmy przy tym, cały czas to zdalnie było wymieniane, tak?
Eee,
W postaci softu.
tak, tak, tak. To też jest... Yy, możliwość update'u jest detektora, to jest naprawdę fenomenalna sprawa. Tak?
Dlatego zobaczyłem właśnie ten, tą różnicę, bo już między nami to się działo przy Alterze, natomiast to było takie,
Było to utrudnione. Ta wymiana,
bardzo to było utrudnione. Natomiast przy Atrexie prędkość tej, tego naszego współdziałania, tego co się działo, tych zmian, tego wszystkiego była tak olbrzymia. Ja byłem w, w terenie i nie musiałem wysyłać detektora, który musiał przechodzić jakąś zmianę, jakieś przelutowa- przel- przelutowanie elementów, tylko procedura zmiany działania praktycznie całej podstawy nawet działania czasami detektora, dostawałem ją w postaci pliku.
procedura... Pro... Dobra, wiem, o czym chcesz powiedzieć. <laughs> Wiem, o czym chcesz powiedzieć. Do czego, do, do czego zmierzasz? W tej chwili detektory nowoczesne robi się w ten sposób, że warstwę fizyczną detektora, detektor istniejący fizycznie, robi się jak najbardziej otwarty, tak? Konstruuje się to w ten sposób, żeby warstwa fizyczna jak najmniej ograniczała, żeby pozwalała tylko na to, żeby na tej fizycznej warstwie uruchomić oprogramowanie, tak?
Czy...
Oprogramowanie jest wszystkim, no do tego zmierzasz, tak?
Tak, tak, ale dobra, jedna rzecz, bo chcę przerwać, żeby tak użytkownik też zrozumiał. Tak naprawdę produkuje się w tej chwili komputery na kiju.
Tak, detektor w tej chwili to jest komputer na kiju, tak? Z doczepionymi tylko tak naprawdę jakimiś tam elementami, które informacje do tego komputera dostarczają i informacje z tego komputera wyrzucają, tak?
Odpowiednie czujniki.
No, na początku i na końcu procesu, tak?
No i teraz tak, mamy detektor, już jako ten detektor mowa o Atrexie. I tu był ten czas, yy, dlaczego też Versa powstała.
Versa powstała, ponieważ yy, detektor, żeby zrobić yy, dobre multifrekwencji, musi mieć rozpiętość częstotliwości do czterdziestu kilo.
A tego na elektronice Atrexa nie dało się uzyskać.
Niestety tego na elektronice Atrexa nie dało się uzyskać i stąd powstała Versa, tak? Żeby było czterdzieści kilo. I to czterdzieści kilo to tak naprawdę nie jest jakiś tam mój wymysł, tylko to czterdzieści kilo wynika z właściwości fizycznych obiektów, jakie szukamy, tak? Podstawą jest, jakich obiektów szukamy, jak można skonstruować algorytmy, no i czterdzieści kilo to jest taka czterdzieści, czy tam w wypadku innych detektorów czterdzieści parę kilo, ale około czterdziestu kiloherców to jest ta górna częstotliwość, której rzeczywiście potrzeba do pełnej realizacji pewnych algorytmów.
Druga sprawa, wygląd Versy różni się od całej serii poprzednich detektorów tym, no, że rynek też wymógł bardziej kompaktową konstrukcję.
No tak, no oczywiście, że tak. No, przez parę lat użytkownicy pisali, zróbcie wodoodporny teleskopowy detektor, no i, no i tak, no i jest, no.
Wiele osób pisze, że to jest Rutus, nie wiem skąd się to wzięło, że firma Rutus to są jakieś detektory z Chin, częściowo produkowane w Polsce. Nie, to jest detektor stuprocentowo produkowany w Polsce.
Ale ja wiem, skąd to się wzięło. Nie, nie wiem, skąd to się wzięło.
Skąd się to wzięło?
Znalazł się taki pan, który po prostu sobie to wymyślił.
<laughs> Tak, tak sobie wymyślił.
I to potem taka ploteczka poszła.
<laughs>
Nie, ja w, w firmach, w filmach, które anonsowały Versę tam na początku roku, pokazałem, byłem w paru firmach, gdzie ten mój detektor jest tworzony, gdzie są wtryskiwane plastiki, gdzie jest montowana elektronika. To jest wyrób polski, to nie jest żadna produkcja chińska, ale to chyba nie trzeba już tego podkreślać. No. Już chyba, już chyba wiadomo.
No tak, ale to wszystko się wywodzi z twojej głowy, tak? Każdy element praktycznie, bo to wszystko trzeba poskładać. Najpierw puzzle mechaniczne, a, a potem tą włożyć tą y, całą wiedzę do procesora, aby to jeszcze wszystko działało w terenie, nie?
<clears throat> Tak, to przy czym, żebyśmy mieli jasność, jeśli chodzi o konstrukcję mechaniczną, to taki ostateczny projekt nie ja robiłem, tak? Tu rzeczywiście pan inżynier mechanik, a raczej dwóch, Ja tam wziąłem sobie kartkę, narysowałem jakiś taki ogólny pomysł, jak to ma wyglądać. Jakieś tam niektóre tylko szczegóły narysowałem, że chciałbym, żeby to wyglądało tak, a to tak, a to tak. I po prostu tak, no i dwóch ludzi po prostu wzięło, odpaliło komputery, odpaliło kada i narysowało, tak.
No i ktoś to musiał pos-
Jak to ma wyglądać, a potem, a potem wielu ludzi ten projekt y, zrobiony tylko i wyłącznie na, na komputerze zamieniało w metal, w formy do wtrysku, <clears throat> gdzie można ten plastik pod wysokim ciśnieniem wtrysnąć i powstaje element.
Żeby sobie tak trochę uzmysłowić, abyście, abyście sobie, widzowie, uzmysłowili, ile to jest pracy przy tworzeniu takiego detektora, jeżeli chodzi o soft, o te wszystkie algorytmy, funkcje i tak dalej. To jeżeli mówimy o na przykład pierwszym sofcie do Versy, to użytkownik dostał soft o numerze jeden siedemdziesiąt jeden.
Jeden.
Ilość zmian softów, które w tym czasie powstały.
siedemdziesiąt jeden. Dlatego, że każda zmiana, każda poprawka ma kolejny numer, żeby, żeby um, była taka um, skrupulatność pracy, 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 tak.
Często, często jak pracujemy, jest saper, wróć do tego numeru, sprawdźmy to, tak?
Tak, dokładnie.
Gdzie co się znajduje.
Każda poprawka ma swój numer, to było siedemdziesiąt jeden kolejnych wersji.
Dokładnie. I to nie jest tak, że za każdym razem jest krok do przodu, czasami trzeba się cofnąć do tyłu, żeby iść w inną drogę.
Na przykład.
I tak się właśnie wydarzyło podczas budowania softów jeszcze w Atrexie, kiedy już się pojawił jakiś taki zamysł koło roku temu i powoli, powoli w twojej głowie zaczął się rodzić taka, rodzić taka koncepcja, nowa koncepcja, N C.
Tak, że pewne algorytmy muszą działać inaczej, że będą działać w ten sposób lepiej. Eee... I to widać. No to po prostu widać, tak?
Zobacz, jeżeli ty, konstruktor detektorów, jest w stanie dojść do czegoś takiego, żeby jednak równolegle zbudować coś innego i to teraz wchodzi jakby na rynek, nie? Dać to użytkownikowi, ile jeszcze jest takich możliwości? Tego jest, tworząc detektor sam widzisz, jak wiele można, a jak ogranicza człowieka czas, bo to tak naprawdę nie ograniczają czasami pieniądze, tylko czas i nad analizą tego, bo żeby, wiesz, jakby, jakby człowiek miał bardzo dużo pieniędzy, mógłby zlecić tą pracę komuś, ale musisz mu wytłumaczyć, co ty chcesz. Ktoś za ciebie tego problemu nie rozwiąże, to musisz mu wytłumaczyć, co ty potrzebujesz.
No tak.
I to jest problem.
No tak, bo to, bo
To nie jest tak, że położysz pieniądze na blat jakiejś wielkiej firmie i powiesz, zróbcie mi to.
No nie, nie jest. Nie, nie jest.
To nie dostaniesz tego produktu.
Nie jest, nie jest. To wymaga rzeczywiście jakiejś tam kompleksowej wiedzy na temat tego, jak detektory działają, żeby, żeby jakiś tam problem rozwiązać lub koncepcję rozwinąć, tak?
Zupełnie coś na przykład nowego. Ale ktoś musi w tym siedzieć w twojej głowie, żeby wiedzieć, co ty tak naprawdę chcesz.
No ale nie da się, ale nie da się nikogo wsadzić do głowy, no dlatego po prostu...
Który... No. Pewnych czas... Dlatego czasami trzeba cierpliwości, moi drodzy widzowie, z waszej strony.
Tak, wiem, do czego zmierzam, po prostu niektóre rzeczy muszą potrwać, tak?
No.
Nie da się zrobić pewnych rzeczy z tygodnia na tydzień. To wcale nie jest tak, że ktoś tam sobie coś powie, a po tygodniu jest efekt, tak? Czy po miesiącu. Pewne rzeczy po prostu trwają parę miesięcy, bo wymagają napisania, w sensie napisania oprogramowania, później długiego testowania, tak?
No tak, bo nagle się okazuje, że
Gdzie ja pierwszy, gdzie ja coś napiszę, ja to weryfikuję pierwszy, żeby zupełnie jakieś tam rzeczy z błędami tobie nie wysyłać. Potem weryfikujesz to ty, potem weryfikują to inni ludzie, więc ten proces weryfikacji tak naprawdę jest chyba na... napisać coś można w parę dni, a potem się weryfikuje to przez miesiąc, dwa, trzy, cztery albo i pięć.
kiedy zaczęliśmy pracować przy Atreksie, pamiętam, jak dla mnie to było niesamowite wydarzenie, kiedy moją jakąś obserwację wieloletnią do działania z detektorami mogłem Ci coś powiedzieć, tak? Jak na przykład tam, jeżeli chodzi o tryby jednoczesne i tak dalej, jak ja takie te rzeczy postrzegam. I Ty moje słowa z moich obserwacji byłeś w stanie zmienić w kod, w odpowiedni kod, napisać oprogramowanie i mi zwrotnie to dawałeś, saper, zobacz, jak teraz na przykład coś może działać, nie?
No bo ja po pierwsze używam detektor, więc rozumiem, co ty ode, czego ty ode mnie oczekujesz, a dwa, ja piszę ten kod, tak?
No. <laughs> Dokładnie.
Więc ja wiem, jak to napisać, żeby spełniło oczekiwania, tak? I to jest takie połączenie użytkownika z twórcą, które daje fajny efekt, tak?
Ale ważne jest też umieć wytłumaczyć. To nie jest w zasadzie zrób to.
Nie, no tak, oczywiście.
No. To jest, mówiliśmy o tym już kilkukrotnie, nie?
O, o, oczywiście, mówiliśmy o tym kilkukrotnie, to e, bardzo ważną rzeczą jest potrafić sformułować prawidłowo i przekazać e, no, problem.
A może... No bo z tym chyba się już od wielu lat borykasz i chyba każdy konstruktor czegoś, kiedy użytkownik jakiś, użytkownicy wymagają zróbcie to. Ale co to znaczy to?
No co to znaczy to? To definicja problemu też jest bardzo ważna, tak?
No właśnie, to jest, to jest tak jak często wyszło o tym balonie, taki, mówiłem taki przykład z balonem, ale na przykład o skrzyni biegów, tak? Ktoś może powiedzieć, no zróbcie taką skrzynię biegów jak w tamtym samochodzie. Ale na tym to polega, że chcecie zrobić, wymagacie, aby stworzyć taką skrzynię biegów, ale konstruktor musi ją stworzyć, nie otwierając tamtej. Nie wiedząc, jak tamta w środku jest naprawdę zbudowana.
I tworzysz, tworzysz w własnym detektorze pełną skrzynię biegów?
Tak. Yy, śmieszą mnie strasznie jakieś takie teksty internetowe pod tytułem, że yy, coś jest yy, skopiowane.
Centrum Detektorysty na w w w kropka underground passion kropka p l. Serdecznie zapraszam. Artur Troncik, saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.